Oto owo miejsce jest.
Proszę. Czapka.
Słucham?
Czapka. Jesteśmy chyba w urzędzie, nie?
Nie zrozumiałem.
No. O co chodzi?
Chciałem złożyć skargę, a nawet zażalenie na dzielnicowego.
To skargę czy zażalenie?
Jedno i drugie.
Jakie osiedle?
Tutaj co, za przyjazdem zaraz.
Tam są dwa.
To to, co gdzie ja mieszkam. Bo teraz zmienili nazwę. Teraz się nazywało inaczej, teraz się nazwę nazywa. Teraz się nazywa od tego, co jest, ten, no. W czym się podaje zupę?
W miejsce.
To psu. Znaczy... Nie, nie, no. Ja tak dla przykładu powiedziałem. <laughs> Ko- kotkowi można powiedzieć, kotkowi. W miseczce, prawda? A, ale człowiekowi to się podaje w tej, w tej srebrnej takiej, nie czarce, tylko tej... O, wa- wazie, o. Wa tak, osiedle wazów, tak jest.
Osiedle was.
Wtedy się inaczej nazywało, kosmitów.
Chyba kosmonautów.
No, nieważne, było i tak nie z tej ziemi, no.
Sierżant Filipski.
Sierżant? No, no po tym awansie on się zrobił teraz taki służbista, chciał powiedzieć.
Co znaczy?
Słucham?
Co znaczy?
No to znaczy, no nie lubi mnie, no.
Jak mam to rozumieć? Lubi, nie lubi. Przecież on jest żonaty.
No nie, nie, no nie w tym sensie. No. Po prostu uwziął się na mnie, no.
Macie na to dowody?
Dowody, dowody, no. Nie pozwala mi bić żony.
A co wy macie do żony Filipskiego?
Panie komedian- komendancie, mojej rodzonej własnej żony nie pozwala bić. No gdzie Filipskiego? Gdybym ja bił żonę Filipskiego, <laughs> to on by mi jeszcze podziękował.
Nazwisko. Nazwisko.
Kasperek. Szkolenie było, co?
Mhm.
Hmm?
Nazwisko z dużej litery powinno być.
Tu są tylko małe. Syn Waldemara.
Tak, to ja.
Powiedzcie mi, Kasperek, za co właściwie bijecie żonę?
Jak to, za co? Po prostu po to, żeby się wyładować. Czasy takie nerwowe, daj pan papierosa.
Wyła...
No, przychodzi człowiek z roboty, przy, przy, no, no, tu.
To nie jest przesłuchanie. Gdybyście byli podejrzany, to papieros by wam przysługiwał, a tak to nie.
Bądź pan człowiekiem, daj pan papierosa.
Co z tym dzielnicowym?
Co z tym dzielnicowym? Mówię cały czas. Od dwóch tygodni waruje pod moim oknem, co ja tylko Hankę czasnę w pysk, on już jest. No, to tak nie może być. To co to? To mo mo mobbing jest, czy coś takiego.
To wy nie wiecie, że policja ma ustawowo obowiązek interweniowania w razie awantur rodzinnych.
Wiem, wiem, to wszyscy wią. Ale jakieś normy społeczne muszą być zachowane, panie komisarzu, jak w Unii Europejskiej, jak pan zobaczy, jak jest, no. Ta policja raz jest, a raz nie jest, on zawsze jest. Daj pan papierosa.
Wyście tu przyszliście zapalić czy złożyć zażalenie?
To co ja mam robić? Ja już sam kilka razy próbowałem z nim gadać jak z człowiekiem. Mówiłem, mój człowieku, kurwa, piwa się napija, ja się wyładuję. No.
Panie Kasper,
No, a to taki...
panie Kasperek, wyście powiedzieliście,
Tak, to jest moje ulubione powiedzonko. To co pan, wszczy pan postępowanie, czy nie?
czy ja będę wszczał, czy nie będę? To ja będę decydował.
Bo ja jeszcze mogę złożyć skargę do Trybunału.
Jakiego trybunału?
No, od ludzkich spraw. Tam, gdzie państwo polskie ciągle przegrywa.
Straszycie mnie trybunałem w Straszyburgu.
Nie straszę, no, panie komisarzu. Pytam się, czy coś się da zrobić w mojej sprawie.
Co się da zrobić? Co się da zrobić? Obrażacie policjanta na służbie, bijecie żonę, używacie wulgarnych wyrazów, jeszcze ja mam wam w tym pomagać, tak?
No, zaraz pomagać, pomagać tam, pomagać. Podzielimy się robotą. Ja sam będę bił żonę, a pan niech dołoży dzielnicowemu, będziemy kwita. No. To zobaczy, to naprawdę, to przynosi ulgę, naprawdę. To się panu przyda. Pan zobaczy, jak pan wygląda. Blady, zmęczony, no, twarz pomarszczona jak wątroba nieroba.
Do widzenia.
Pan zobaczy na siebie.
Do wie... Wątroba nie roba, wątroba nie roba, twarz jak wątroba.
Do, do widzenia, do widzenia.
Może ten Kasperek ma rację. Może jakbym się tak wyżył na dzielnicowym, to może i mojej bym nie bił.